To nie cukiernia Damel w Wiedniu czy toruńskie pierniki, a finał powiatowego konkursu integracyjnego Zostań cukiernikiem na święta, hobby, a może zawód. Organizator od dzisiaj Słodka Szkoła Podstawowa numer 41.
Bardzo lubię robić pierniki, tym bardziej, że robiłam je w domu z mamą, a teraz też mogę je zrobić tutaj.
Ta posypka jest kolorowa, trochę różu, trochę zieleni i trochę różnych odcieni. No i to jest posypka, to jest z lukrem.
Dzisiejsze spotkanie nasze myślę, że jest bardzo urocze i słodkie, ponieważ dzieci są zachwycone. Na pewno podkreśla smak to, że mogą zdegustować to, co zrobiły i po prostu bardzo się podobamy i pytają, czy kolejne również takie warsztaty będą. Obiecałam, że oczywiście tak.
Pierniki były zachwycające i na pewno smaczne. Takich wyrobów nie powstydziłyby się największe marki słodkości w świecie, jak na przykład Paco Torreblanca z Hiszpanii.
Jak zawsze co roku idea jest taka, żeby dzieci wykonywały pracę przed świętami z rodzicami, bo bardzo często mówią nam, że pracują z dziadkami, z babciami, z mamą, z tatą i to jest taki moment, kiedy właśnie łączą się w bardzo takim fajnym momencie przed świętami, mogą razem coś smacznego zrobić.
Niemały wkład w te słodkie cudeńka mieli uczniowie z zespołu szkół żeromskiego.
Od lat współpracujemy tu ze szkołą i 41 i z zespołem szkół numer 28 i nasi uczniowie przychodzą tutaj pokazać najmłodszym, w jaki sposób dekorować świąteczne wypieki. Wiadomo, że wszystko odbywa się to w formie zabawy, bo dzieci są niecierpliwe, nie chcą.
O zainteresowaniu konkursem może świadczyć liczba uczestników.
W naszym konkursie wzięło udział przeszło 400 uczestników. Tyle prac wpłynęło, każdego roku więcej. Także nagród było bardzo dużo i nie jestem w stanie powiedzieć, w jakiej kategorii pierwsze miejsce. To były ciasta, to były pierniki, domki, płaskie, więc to były różne po prostu kategorie.
A w holu szkoły można oglądać dzieła młodych ciastkarzy. Jak długo będzie je można podziwiać? Obawiamy się, że bardzo krótko.